Cześć, ja jestem nephrenn i witam was w kolejnym, zdaje się, to już jest jedenasty odcinek Machinarium. No i od razu bierzemy się do pracy. Mamy tutaj w łamigłówkę, którą zaczęliśmy robić, więc <laughs> wiemy, co mamy robić. W tej grze akurat to jest bardzo dużo. Jak się wie, co, co trzeba robić, to już będzie o wiele łatwiej. I teraz tak, mamy tutaj zapalić te wszystkie trzy lampki na zielono. I w każdym z tych układów trzeba po prostu, klikając sobie, dajmy na to tutaj, rozłożyć to zielone światło po całości. Aha, teraz zablokuje się. Czy nie? Jest, jest хорошо. Mamy drugie i teraz zostało nam jeszcze jedno. Wtedy będę pewnie mógł użyć tego promienia, podejrzewam, e, więc będzie bardzo fajnie. Dobra, zobaczymy, w którym miejscu możemy zacząć. Um, czy tak się będzie to dało zrobić? O nie, nie będzie się dało, bo pójdę na ślepo, że tak powiem. Właśnie, zacznijmy tutaj. Mm. Hmm, hmm, hmm. A gdybym zrobił coś takiego? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie tak. No teraz to już skisiłem kompletnie, tam nie zrobię. Dobra. Jeszcze raz. Spróbujemy stąd. W ten sposób. O właśnie. Ha, pięknie. No i dobra, możemy użyć. Promień świeci. O, i coś zrobiliśmy. Zrobiliśmy jakiegoś słonecznika. A pamiętacie takiego dziadka? On chciał ze słonecznika... E, takiego dziadka robota. On chciał ze słonecznika... Mamy ziarka. Mogę coś z tym zrobić? Nie. Aha. A jakbyśmy podgrzali teraz na przykład inne roślinki? To jest zastanawia, bo wcześniej dało się na to... Ja już chyba wiem, co trzeba zrobić. Um, poczekajcie. Jeżeli podgrzeję to, że nic się nie stało, ale ciekawe, jeszcze podejdziemy z drugiej strony. Yy, czekajcie, a mogę coś jeszcze zrobić z tym słonecznikiem? I co, mam więcej ziarek? Nie. Um, przesuń się, przesuń, przesuń. I teraz podgrzejemy... E, nie wiem, co to jest roślina? Dzbanecznik jakiś. Chyba nic nie da. Dało, dało, dało. Właśnie, bo wcześniej jak tutaj byłem na górze, dało się na tą roślinkę kliknąć. Czyli teraz, nie wiem, może jakimś narzędziem coś tutaj będę mógł z nią zrobić. Hmm.
Aha. No to patykiem. To by miało... <laughs> To by miało sens. Chciałem powiedzieć przypadek. I mamy szkło powiększające. Nie mogę zabrać patyk? Nie. A te liście? Nie. A jak się podniosę? Nie. Nie wiem, co mi miałoby to dać. Takie szkło powiększające. Dobra, ale to jest tylko część. Druga, druga część tej zagadki to jest projektor. A no właśnie, słuchajcie, jeszcze kolejna rzecz chyba. Nie, nic nie mogę zrobić. Nie mogę nic zrobić, bo jest wyłączony. Eee... No właśnie. To musimy uruchomić go, nie ma bata, bo nic innego nie zrobimy. Teraz tutaj trzeba będzie się zastanawiać. Eee, dobra, przy tym układzie. Tu pójdę w dół. Eee... I chyba wszystkiego nie da rady wtedy. Jakbym tutaj zaczął. Cholera jasna, czekajcie. No właśnie, już jedno zostało, nie ten. Musiałbym tutaj zacząć. I wraz mi to teraz zostanie. Hmm. Nie jest to łatwy układ. Jakbym zaczął tutaj, to też tego nie zrobię. Dobra, to już jest źle, to można... Nie mogę zresetować. A szkoda. Eee, a gdybym zaczął tutaj. Przejdę tędy. Tutaj się zablokuje, nie. Muszę tak. Cholera, już to jest nie, nie do zrobienia. Gdybym zaczął tutaj. Nie. Muszę z rogu. No i to mi dużo nie dało. Zostaje odsłonięta część. To mi będzie zostawało odsłonięte. Jakbym poszedł tak. Cholera jasna. Poczekajmy. Idziemy wężykiem, więc jak zacznę tutaj, będę mógł przejść tak, tak i tu zostawię, tu zostawię. Więc ideałem by było, żebym zaczął... Hmm, kurde, kliknąłem obok. Hmm. No nie da rady.
To już jest prawie dobre, oto co teraz robię. Hmm, tylko żeby to było wcześniej zatkane. To jest najważniejsze, ten właśnie pierwszy, pierwszy ruch. A gdybym zaczął w ten sposób. No i zwaliłem. Ale to było chyba dobre, dobra myśl, tylko teraz... Nie, już źle jest, dobra. Jedno zostało. Jedno zostaje, no. Hmm. Zobaczcie, jaki przypadek. Udało się. Pięknie. Jedziemy z kolejnym. No tutaj zobaczymy od rogu. No i tu już jest lipa. Jestem zablokowany. To będzie końcówka musiała być. Czyli na przykład jeżeli zacznę, zacząłbym tutaj. Już jest źle. Tutaj. Już jest źle. Dobra. Zobaczę, jak potem... Właśnie, to będzie na pewno moja końcówka. Czyli yy, to pole muszę zająć. No, ale pięknie. Jestem geniuszem zbrodni. Dobra, i teraz ostatni układ. Podejrzewam, że najtrudniejszy. Hmm, nie wygląda tragicznie. Już jest źle. Yy, zacznijmy stąd. Nie mogę do góry, kurczę. Dobra. Gdybym zaczął tak, pójdę do góry i tu sobie to odetnę. Poczekajcie. Jak, jak pójdę tym do góry, no i odciąłem już sobie to, bo tu już będzie łatwo. Yy. O Jezu, co ja zrobię niechcąco. Jeszcze raz. I znowu zrobiłem to samo. Hmm, dobra. Jedziemy w dół. Tutaj pojadę do końca. Już jest, to jest źle. Czyli tak, te dwa pola mogę sobie wykluczyć. Yy, dobra, te dwa wykluczamy. Jak gdybym zaczął tutaj. Hmm, no wiem, to też jest źle. Tu też będzie źle. Tu też jest źle. Tu też będzie źle.
Żebym tutaj jakoś skręcił w dół. Żeby coś takiego zrobić właśnie, jak te dwa pola na koniec. Czyli początek może jest dobry. Ja mogę tutaj? Mm. Jak zacznę w ten sposób. Nie, to nic mi nie dało. Nic a nic, kompletnie nic. No i jak rozdzielę się na dwa, to już jest lipa, bo nie mogę tak zrobić. No. Nie. Nie. Chyba to już jest coś blisko tego rozwiązania. No teraz tutaj mi zostają. Zobaczcie, wydaje się to takie niby proste, a to jest chyba najgorszy układ. No właśnie, znowu sobie te zablokuję. Tutaj niby było dobrze, ale spróbujemy jeszcze raz tutaj. Nie, to już jest kompletnie źle. Hmm. Nie mogę zrobić w ten sposób, bo tutaj zablokuję. Tutaj już muszą być, czyli... Poczekajcie, zacznę stąd. To już jest chyba blisko rozwiązania. Eee, nie, nie, nie. Daleko. To wcale nie jest takie proste. Jeszcze raz. Eee... Kurczę, no. Co tu można wymyślić? Eee... Nie, no i źle, zablokuję sobie tutaj. No bo nie da się, właśnie jak się rozdzieli na dwa, to już jest lipa, bo tych już nie zapełnię, tak? Tutaj dojdę do końca i wtedy jest koniec. Nie da się potem z drugiej strony strzałki klikać. Czyli tam będę musiał wtedy dotrzeć jakoś na koniec. Tylko jak, jak to zrobić? Hmm.
No coś niby z tego miejsca zaczyna to wyglądać lepiej. Ale ciągle jest źle. No właśnie. W ten sposób to nie zapełnię. Ale wtedy bym mógł resztę. Zobaczymy. Pojadę dalej. Zobaczę po prostu. No. To było najlepsze, bo zostało mi tylko jedno pole do zapełnienia. Będę tu cały czas je omijał, bo będę dojeżdżał do tego miejsca, czyli żeby to się udało zrobić, musiało być, jeszcze raz, zacząć tutaj. No i tu jest strzałka wtedy. Jak zacznę tutaj, a jak zacznę tu. No nie, bo tu nie mogło pójść na górę, to musi zablokować to. Gdybym... No i to już jest... A poczekajcie. No, dwa pola zostały. To jest gorzej. Chodzi o to, żeby po prostu znaleźć to pierwsze pole, które zaprowadzi nas do szczęśliwego końca. Mm. Nie. Eee... Tutaj nie mogę, no kurde. Tutaj. To też rozdzielę na dwa to wtedy. Tutaj już byłem blisko wtedy. W pewnym momencie. Tutaj jak miałem. Zostawało tylko jedno. A no nie, to nie jest ten układ. No i tam nie mogę dojść. E, no nic, to w takim razie w kolejnym odcinku sobie pokombinujemy. Ja wam dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia. Cześć.